Radio Toksport. Najszybsze źródło najważniejszych informacji sportowych.
Przy naszej telefonicznej słuchawce jest dziennikarz gazety Football News, redaktor Paweł Zarzeczny. Witamy bardzo serdecznie.
Witam, witam.
Dzisiaj zelektryzowała nas informacja o tym, że Cracovia stanowczo postanowiła zaprotestować po wygłoszeniu takich, a nie innych ostrych słów pod adresem klubu przez trenera Dariusza Wdowczyka w programie Tomasza Lisa. Panie Pawle, pan stanął w obronie Dariusza Wdowczyka nie tak dawno na łamach czasopisma.
No tak, ale dlaczego miałbym nie stanąć? Ja staję w obronie zawsze ludzi słabszych i ludzi, którzy są w jakiś tam sposób poszkodowani. To wydaje mi się bardzo naturalnym odruchem.
Dariusz Wdowczyk jawi się nam jako taka postać, która z jednej strony no, zamieszana w aferę korupcyjną była, teraz w jakimś sensie musi zapłacić za swoje błędy z przeszłości.
Znaczy to też jest oczywiste, bo każdy gdzieś te błędy popełnia i jest wina, to jest kara. Natomiast ja domyślam się, że tematem tej rozmowy to raczej jest to, że, że w taki sposób usprawiedliwiania się Dariusza Wdowczyka, że, że on kupował mecze, bo inni kupowali i więcej i musiał robić to samo. Więc ja muszę powiedzieć szczerze, że absolutnie nie rozumiem zachowania Cracovii, tej zapowiedzi, że poda do sądu Wdowczyka, ponieważ y, nasuwają mi się tylko takie słowa nad całą tą korupcyjną historią, ciszej nad tą trumną. I przecież ja znam dobrze profesora Filipiaka i znam dobrze historię Cracovii i wiem dobrze, że to, co mówi Wdowczyk, to nie jest wyssane z palca. I wiem dobrze, że profesor Filipiak, na moją prośbę zresztą, wyrzucił z klubu piłkarza najbardziej zasłużonego. Właśnie dlatego, żeby dzisiaj nie trzeba było jeździć się tłumaczyć do Wrocławia. Mam nadzieję, że to pamięta i, i kiedyś mi za to podziękuje. Ten piłkarz również. I wydaje mi się, że o ile Wdowczyk rzuca te oskarżenia szeroko, no bo ja z nim rozmawiam co jakiś czas i on mówi, że wszyscy to robili i ja wiem, że to robili wszyscy, to nie można takiej przyjmować postawy teraz, że aha, nam niczego nie udowodnili, to my jesteśmy święci. No, tak jak domyślam się, to miałaby być taka teraz poza Cracovii. Otóż naprawdę lepiej posypać głowy popiołem, przeprosić i już się nie wygłupiać te, te czarne karty historii, haniebne dosyć. Kiedy my naprawdę wszyscy byliśmy robieni w balona przez bandę i, i trenerów, i piłkarzy, głównie przez bandę sędziów. Te czasy po prostu zamknijmy, spalmy to wszystko i, i zacznijmy normalnie funkcjonować.
Pewnie dałoby się to tak łatwo, szybko załatwić, gdyby nie to, że są już kluby, które przez te kilka lat odcierpiały swoje za udział w handlowaniu meczami, za kupczenie punktami i pewnie dlatego Cracovia nie chciałaby do tego grona dołączyć i robi wszystko, żeby swój...
To znaczy, to znaczy nie, bo z tego, co, z tego co wiem, a ja to zazwyczaj jestem dobrze poinformowany, to Te zarzuty Wdowczyka dotyczyły sezonu przed jeszcze ustawy korupcyjnej, więc, więc, więc Cracovii nic to, więc to Cracovii, jak to się mówi, niczym nie grozi, natomiast naprawdę robienie z siebie dziewicy nie przystoi, bo, bo ja mówię z pełną odpowiedzialnością, że wszystkie kluby były w ten proceder um, umoczone.
Tak, tak, tak. I dlatego, dlatego trochę niektórzy zarzucają.
Były niektóre kluby, gdzie prezesi zabronili kupowania meczów i zabronili i sprzedawania i tak dalej, i tak dalej. I do takich klubów, mam nadzieję, wierzę, że również należała i Cracovia, i tak samo i Wisła Kraków, i Legia Warszawa, te, które nie są jakby w tych korupcyjnych jakby sprawach wymieniane. Natomiast my nie, nie damy sobie uciąć ręki, bo że nie robili tego zawodnicy, że tam kierownik drużyny czegoś nie kombinował, że jakiś tam inny działacz i tak dalej, i tak dalej. Także ja to tak żartem powiem, że jakbym dał sobie rękę uciąć, to bym ręki nie miał. No, także ten, to po prostu, po prostu naprawdę już się nie wygłupiałem. I Cracovia niech nie, nie, nie chodzi z Wdowczykiem po sądach, tylko niech na przykład wyda oświadczenie, że jest jej bardzo przykro, że w jakimś negatywnym kontekście była stawiana, a teraz chce być wspaniałym, wzorowym klubem i, i, i dąży do sukcesów sportowych, ale nie za wszelką cenę, tylko po prostu w normalnej rywalizacji futbolowej na boisku.
No do tego rzeczywiście życzymy, zobaczymy, jaki będzie rozwój wypadków, bo wszystko wskazuje, że tak prosto i łatwo nie będzie, zwłaszcza, że...
Ja, ja tylko mogę dodać jedną rzecz, że działacze Cracovii niech się nie wygłupiają, bo niewykluczone, że Dariusz Wdowczyk ma wiedzę, która by ich ewentualnie mogła nawet troszeczkę jednak porazić. I wydaje się, że naprawdę to, co kiedyś mawiano, ciszej nad tą trumną, ciszej nad tą trumną i ciszej, ciszej nad rywalizacją Korony, Kielce, Cracovii i Stali Rzeszów, bo pamiętajmy, że tam więcej drużyn walczyło.
Tak.
Ciszej nad rywalizacją tych zespołów w trzeciej, w drugiej lidze, bo to naprawdę nie była taka rywalizacja, która dzisiaj by przyprawiała kibiców o wypieki na twarzy z powodu wspaniałej formy piłkarzy, tylko właśnie z powodu jakichś takich dziwacznych, dziwacznych sytuacji.
Raczej wywołująca rumień, rumieniec wstydu na, na, na twarzach.
Dokładnie. Dlatego lepiej o tym zapomnieć i lepiej, no przecież czasami, mówię, no kluby, przecież kluby to też nie są jakby byty idealne i też czasami różni ludzie robią rzeczy niegodne. Ale to było, nie wiem, jak mówimy dwa tysiące dwa, dwa tysiące trzy, to jest sześć siedem lat temu, to, to naprawdę skupmy się może nad meczami Cracovii, bo słabo jej idzie w lidze, nad, nad tym, żeby Dariusz W. mógł normalnie funkcjonować, bo w końcu pamiętajmy, że dostał wyrok w zawieszeniu. Ja go dlatego bronię, bo wyroki w zawieszeniu to są, na tym polega idea wyroku w zawieszeniu, że sąd zakłada, że przestępca ponowny raz nie popełni tego samego czynu. Więc, więc no dajmy też i temu człowiekowi szansę powrotu do rzeczywistości. Gdyby on był takim naprawdę wielkim złoczyńcą, zbirem, no to dostałby wyrok bez zawieszenia, jest to oczywiste.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Naszym gościem był redaktor Paweł Zarzeczny z gazety Football News. Zobaczymy, jaki będzie dalszy rozwój wypadków.